To znaczy ja do radnych nie wysyłałem, ja wysyłałem do dziennikarzy. Można zapytać dziennikarzy, jaką informację przesłałem. Każdy wie. Państwo dostali wszyscy ode mnie wczoraj maila, tak?
Tak, i po publikacji tego
Co z niego zrozumieliście?
maila dostaliśmy także oświadczenie.
Ja może powiem tak, ja myślę, że radni gminy wiejskiej Lubin może trochę jakby przestraszyli się z tego, co widzę, tego tematu może, bo jeszcze raz powiem, że skoro spotykają się radni obu rad, gminy miejskiej i gminy wiejskiej, to trudno przewidywać, żeby nie poruszyli tego tak ważnego ostatnio tematu.
Przepraszam, ale z informacji przewodniczącego Rady Gminy Wiejskiej Lubin wynika, że dzisiejsze spotkanie miało dotyczyć tylko szkolnictwa, a nie połączenia. Z pańskiego maila jasno wynikało, że sprawa jest dosyć ciekawa i zapewne będzie dotyczyć połączenia ostatniego pomysłu prezydenta, czyli połączenia gmin.
Pani redaktor mojego maila wczoraj nie dostała, bo do mnie dzwoniła i pytała, o co w ogóle chodzi.
Czyli
Była kompletnie niezorientowana w temacie i musiałem tłumaczyć.
dostałam. Przepraszam, panie rzeczniku, dostałam pana maila i tam piszę wyraźnie.
Także pani redaktor do mnie wczoraj dzwoniła i pytała, o co w ogóle chodzi z tym połączeniem.
Tak, żeby pan mi wytłumaczył konkretnie.
Także no jeszcze raz, no, trudno byłoby się spodziewać z punktu widzenia dziennikarzy, sam do niedawna byłem dziennikarzem, jasną sprawą dla każdego chyba dziennikarza jest, że jeśli spotykają się radni dwóch zainteresowanych samorządów, oczywiście z okazji innego tematu, to trudno przewidywać, że nie porozmawiają o tym tak ważnym ostatnio temacie. No proszę Państwa, może nie przeszkadzajmy, bo tam już posiedzenie trwa.
Jedno pytanie, panie.
Może wyjdźmy tutaj, nagramy sobie milionów rocznie dla takiego połączonego samorządu.
Przepraszam bardzo.
Dodatkowo w tej chwili gmina wiejska płaci tak zwany podatek janosikowy, to jest 2 miliony złotych rocznie. Zniknie nam jeden urząd w okolicy, co jest 6 milionów złotych oszczędności w skali roku. W skali roku całościowo te trzy oszczędności, tylko te, dadzą 20 milionów. W skali 10 lat to jest 200 milionów złotych. To jest kwota nie do pogardzenia dla
Czyli gmina wiejska.
A w skali
mieszkańców tego regionu.
Ale ta gmina nie chce, ale ta
50 lat jest jeszcze większa kwota.
Nie, nie, to dlatego warto wywołać dyskusję.
gmina mówi od początku, że nie chce, bo to muszą dwie strony.
Powinni wypowiadać się radni, powinni wypowiadać się mieszkańcy.
Ale oni mówią nie.
Na razie to, że my tego nie wiemy, że mówią nie. Na razie nie, powiedziała pani wójt.
No ale w porządku, no to trzeba by chyba zwołać posiedzenie, zebranie, spotkanie, które dotyczyłoby takiego tematu, prawda?
Konsultacje społeczne.
A nie w tej chwili wygląda na to, że temat, który był, spotkania, który był zaplanowany wcześniej, miał być według pana maila, wykorzystany do dyskusji na zupełnie inne tematy.
Jeszcze raz powtarzam. Jeśli spotykają się radni z dwóch samorządów, które być może wkrótce zostaną połączone, Czy tak trudno domyślić się, że będą również o tym rozmawiali? To jest ciekawy temat dla mediów.
Czy uważa pan, że gmina miejska...
No ale równie dobrze można się domyślić, że będą rozmawiać o świńskiej grypie, prawda? Bo akurat umarła nam jedna osoba.
Dlaczego? Dlaczego świńskiej grypy?
No też nie trudno się nie domyślić.
Czy uważa pan, że gmina miejska, która ma takie kłopoty, nie potrafi zagospodarować rynku od 8 lat, ma kłopoty z problemem ze strefą ekonomiczną, czy ona poradzi sobie z przyłączeniem gminy wiejskiej, która liczy ileś tam tysięcy mieszkańców i poradzi sobie administracyjnie i nie przerzuci wszystkich pieniędzy na miasto, tak jak to robicie państwo z powiatem?
Połączenie na pewno przyniesie korzyści finansowe. Jeszcze raz powtarzam, całej gminie, wszystkim mieszkańcom, bo to tak naprawdę będzie złączenie dwóch gmin.
Komu? Miastu?
Jeżeli mamy możliwość jako mieszkańcy i gminy wiejskiej, i gminy miejskiej pozyskać 200 milionów złotych w skali 10 lat tylko z tytułu przyłączenia, to gra jest warta świeczki i warto o tym dyskutować.
No dobrze, ale uważa pan, że...
Tylko że gminie nie są potrzebne te pieniądze, bo gmina nie ma problemu finansowego. Jej niepotrzebne jest to połączenie. Ona ma uregulowaną sytuację finansową, nie ma zobowiązania 250 milionów.
Może warto zapytać mieszkańców wsi gminy wiejskiej Lubin, co o tym sądzą.
Dobrze, skąd ta informacja się wzięła w takim razie w twoim mailu?
Do nas dochodzą sygnały, że jest o czym rozmawiać.
Skąd ta informacja się wzięła w twoim mailu? To jest spekulacja rzecznika czy polecenie wydane przez prezydenta?
Jeszcze raz, jaka informacja?
Treść maila o dzisiejszym spotkaniu to jest spekulacja rzecznika czy polecenie od prezydenta, że tak ma wyglądać?
Ja jeszcze do lipca tamtego roku byłem dziennikarzem.
Dobra, to było.
Przyszedłbym na to spotkanie tylko po to, chociażby, żeby zapytać, nawet jeśli nie interesowałaby mnie oświata, przyszedłbym tylko po to, aby zapytać radnych, co sądzą o pomyśle przyłączenia.
Pytam o konkretną rzecz. To dobrze, to dziennikarze by sobie przyszli.
Ta nie dotyczyła czego innego.
Ja pytam o coś całkiem innego, bo dzisiaj ja się jako dziennikarz czuję przez ciebie, przepraszam, wyprowadzony w pole, najdelikatniej rzecz ujmując.
Oszukany.
Dlaczego?
Bo powiedziałeś mi o spotkaniu, które nie ma miejsca w takiej tematyce.
I nie miało mieć miejsca.
No to Piotruś, jeśli nie zrozumiałeś mojego maila,
No, ależ ja go doskonale
Ale...
to trudno.
zrozumiałem.
Ale miała punktować na argumentach, w tym wypadku to było.